Witam wszystkich serdecznie na kanale medmex, ja jestem Max, witam Was serdecznie, moi widzowie. Słuchajcie, zapraszam Was na kolejny vlog New News, a więc y, najświeższe informacje dotyczące mojego kanału, a więc to, co niedługo będziecie mogli obejrzeć na moim kanale. Słuchajcie, zaczynając od najważniejszego, już niebawem pierwszego czerwca zapraszam Was na kolejny, drugi już y, filmik dotyczący tego, ile zarobiłem dzięki Wam na YouTube. Mam nadzieję, że będziemy świętować. Obiecuję Wam y, i, i przyrzekam, że absolutnie od dwóch tygodni, czy tam nawet od trzech tygodni absolutnie nie patrzę na moje zarobki. Chcę również czuć się, znaczy być zaskoczonym tym, co mi, co mi cyferki pokażą, a nuż wystarczy na jakieś, e, nie wiem, jakieś lody świderki na przykład, duże o, i czekoladowe. Całkiem możliwe, całkiem możliwe, a więc zobaczymy już niebawem, a więc pierwszego czerwca zapraszam Was serdecznie na drugi odcinek filmiku dotyczących tego, ile zarabiamy na YouTube. Dzięki oczywiście Wam, widzom. Słuchajcie, również już niebawem będziecie mogli zobaczyć na moim kanale takie mini recenzje dotyczących właśnie gry Wiedźmin trzy, a więc wielkiej produkcji, wielkiego hitu naszego rodzimego, z którego jestem osobiście bardzo, bardzo, bardzo dumny. Te mini recenzje dotyczyć będą pewnych kwestii, które są dla mnie, dla gracza bardzo ważne, a więc omówię troszeczkę o grafikę, optymalizację, fabułę, to co się zmieni, to, co się zmieniło w Wiedźminie trzy, zaczynając od Wiedźmina pierwszego, co mi się podoba, co mi się nie podoba, bo również minusy w tej grze znalazłem. Ale o tym wszystkim właśnie w takich mini recenzjach, chyba bodajże będą trzy cztery filmiki dotyczących właśnie Wiedźmina trzy i oczywiście tam również odpowiem na parę, na parę pytań dotyczących błędów, jakie niektórzy gracze dostrzegli w Wiedźminie trzy, a dokładnie chodzi mi o instalację, instalację Wiedźmina, Wiedźmina trzeciego, bo z tym problemy, jak, jak słyszeliśmy, są, są ogromne, a to wszystko i wyłącznie po prostu przez wpadkę, wpadkę, nie wiadomo, czy to C D Projekt Red, czy też firmy, która, która te płytki drukowała, po prostu są błędy i nie jesteśmy w stanie po prostu ich zainstalować. Na całe szczęście kupiłem kopię bardzo dobrą i od samego początku mogłem sobie śmiało śmigać w Wiedźminie, Wiedźminie trzy. A więc zapraszam Was serdecznie również już niebawem, za parę dni. Mam bodajże, tak sobie myślę, że chyba w czwartek będzie takim dniem odpowiednim, gdzie pierwszy filmik się pokaże na moim kanale.
Jak i również chciałbym rozpocząć, znaczy rozpocząć, no chciałbym kontynuować filmiki dotyczące muzy-, muzyki, a więc tym, czym interesuję się, czy tym może, czym się interesowałem kiedyś bardzo, teraz troszeczkę mniej, ale również lubię posłuchać czegoś dobrego, czegoś fajnego i takimi również kawałkami chciałbym się z Wami podzielić, a szczególnie mi chodzi o moje sety, sety, które, które, które mam z imprez i tutaj właśnie myślę sobie, jak to wszystko ładnie zrobić, żebyście mogli po prostu sobie posłuchać, zobaczyć, ocenić, czy Wam się podoba, czy, czy też nie. No i tyle. I również chciałbym Was zaprosić serdecznie na filmy filmowe, a więc to, co się wydarzy już w kinach niebawem, bo naprawdę nadchodzą wielkie premiery. Na, na swoim kanale, na moim kanale możecie zobaczyć taką zapowiedź Jurassic World, a więc czwartej części Jurassic Park i oczywiście filmu San Andreas, filmu katastroficznego, który moim zdaniem zrobi wielką, wielką, wielką zawieruchę właśnie jeżeli chodzi o tego typu filmy, bo naprawdę jest ich niewiele, a czekam na niego po prostu bardzo, bardzo i mam nadzieję, że również w kinie się na tych dwóch filmach spotkamy, spotkamy. Słuchajcie, no i tyle, jeżeli chodzi o New News. Dziękuję Wam, że w ogóle jesteście, że mnie oglądacie i zapraszam Was serdecznie na kolejne filmiki na moim kanale i również zapraszam Was na filmiki, które już na moim kanale, kanale są. A szczególnie zapraszam Was naprawdę na e, zapowiedzi premierowe, bo widzę, że tutaj, to, tutaj oglądalność jest bardzo niewielka, e, a ja absolutnie za to nie mam żadnych absolutnie pieniędzy, bo filmy, film, filmy, które zawierają, e, zawierają czy muzykę, czy, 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 czy to nie wiem, jakieś krótkie filmiki zastrzeżone, to już absolutnie są odrzucane, jeżeli chodzi o monetyzację na YouTube. Ale również o tym chciałbym również z Wami porozmawiać, na temat zarobków na YouTube, jak to należy robić i w ogóle na temat tego, jak, jak spowodować, żeby niektóre nasze filmiki po prostu były monetyzowane, a niektóre, a niektóre nie, bo uwierzcie mi, są z tym naprawdę wielkie, wielkie problemy i niejasności, moim zdaniem wynikające z tego, że YouTube tak naprawdę wyszukuje yy, komputerowo te wszystkie, te wszystkie filmiki zastrzeżone, które, za które absolutnie nie możemy pobierać żadnych pieniędzy, ewentualnie jeżeli ta oglądalność jest dość wysoka, ale miałem też parę, parę sytuacji, których nie, niejasnych, gdzie sam wymyśliłem dany, dany, dany kawałek, okazało się, że jest on również, że jego fragment typu, nie wiem, pięcio-dziesięciosekundowy jest również zastrzeżony i już absolutnie nie podlega to żadnej monetyzacji. No ale to wszystko, to wszystko już na moim kanale, więc zapraszam Was serdecznie jeszcze raz. No i tyle. Miłego dnia Wam życzę. Pa, pa.